Fuck it, I lied, it's drum and bass, what you gonna do?
Witamy Państwa i zapraszamy na spotkanie towarzyskie, w którym jednak atmosfera już w tej chwili jest mocno podgrzana, bowiem obie strony zainteresowane są dziś zwycięstwem.
Zdecydowanie tak, to bardzo waleczni zawodnicy, zaangażowani w to, co robią. Powinniśmy dziś obejrzeć kawałek dobrej piłki. No czas chyba już uciąć wszelkie medialne spekulacje i przekonać się na własne oczy, jak zweryfikuje je boiskowa rzeczywistość. Ładnie teraz grają piłką. Dobrze rozwija się ta akcja. Teraz Niedzielan. Świetnie teraz. Moskała. Dobre krycie. Dobry odbiór. Andrzej Niedzielan teraz. Wspaniałe umiejętności tego piłkarza. Maciej Żurawski. Arkadiusz Głowacki.
Niedzielan. Baran. Ryzykownie, ale udanie. Maciej Żurawski teraz. Cantoro. Powinni wykorzystać tę sytuację. Moskała. Prawie wszyscy piłkarze cofnęli się do obrony. Marcin Baszczyński. Kamil Kosowski teraz. I znowu dośrodkowanie. Moskała. Baran. Znakomicie teraz zagrał. Dobrze przewidział kolejny ruch przeciwnika. Teraz Niedzielan. Pawlusiński. Tomasz Moskała! Wyczuł intencje rywala. I Żurawski. Radwański. Pawlusiński. Dobry powrót. I Niedzielan. Teraz Żurawski. Niedzielan. Tomasz Moskała! Ach, dobra piłka! Musiał to przejąć. Andrzej Niedzielan teraz. I będzie rzut wolny. Dobrze się złożył. Andrzej Niedzielan! Wybił tę piłkę. Musiał.
Wojciechowski. Sędzia wstrzymuje grę i będziemy mieli rzut wolny. Bez zastanowienia. Rzut rożny. Bramkarz wyjaśnia sytuację. I Zieńczuk. Doskonały odbiór. Tomasz Moskała. Maciej Żurawski. Moskała. Pawlusiński. Bramkarz ryzykował solidnego kopniaka, ale pokazał, że odwaga w meczu popłaca.
Przez większość pierwszej połowy boiska piłka rozgrywana była w środkowej części. Stąd i wynik jest niezbyt imponujący.
Zawodnicy są już na boisku, czekają w skupieniu na gwizdek sędziego rozpoczynający drugą połowę. Cantoro. Radosław Sobolewski. Ładnie, w tempo. Moskała. Ładnie teraz w defensywie. Żurawski. Niedzielan. Było ich tak wielu w polu karnym, że któryś z nich musiał go w końcu powstrzymać. Baran. Pawlusiński. Wojciechowski. Baran. Pawlusiński. Może teraz! Świetnie złożył się do tego uderzenia, ale bramkarz był na miejscu.
Moskała. Wspaniale mija przeciwników. No jest przy piłce wysokość pola karnego i co zrobi? Dobra interwencja bramkarza, w porę powstrzymał napastników drużyny rywala. Żurawski. Udana próba odbioru. Zagrywa w pole karne. Zdecydowanie słabe podanie. Zieńczuk. Maciej Żurawski teraz. Krótko kryją obrońcy. Dobre podanie. Wybicie. Udane zagranie. Andrzej Niedzielan. Ach, blisko teraz! Ładnie teraz bramkarz. Dobre wyjście dryblingiem z własnego pola karnego. Szansa na szybki atak. Baran. Przejęli piłkę. Andrzej Niedzielan teraz. Widać po tym, co prezentuje, że lubi gol!
Szał radości po tej bramce.
No i prowadzą. Myślę, że będą teraz bronić wyniku. Cantoro.
Może teraz? Odbija, ale to nie koniec. Pieńczuk. Znakomite podanie. Dobra okazja do kontrataku. Sędzia boczny sygnalizuje głównemu nieprawidłowe zagranie. Tak, był faul. Teraz trzeba to wybić. Ależ znakomicie wyprowadził z pola karnego. Andrzej Niedzielan. Jest bramkarz, ale wciąż piłka w grze. Teraz Niedzielan. Może być groźnie. W ostatniej chwili broni. Ładnie przechwycił. Mają teraz przewagę z przodu. To jest faul. Rzut wolny. Jest ostatni gwizdek w tym spotkaniu. Zdołali utrzymać przewagę do końca, co zapewnia im zwycięstwo.
Dzisiaj to na pewno było wielkie święto bramkarza. Zachował czyste konto, a zarazem jego zespół wygrał.
Za uwagę dziękuję Państwu Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Do usłyszenia.